Same dni, te same sny. O, da. Aha. Yo. Te same sny, te same dni. Rano się budzę i myślę w śnie, myślę się o tobie, o każdy, każdy dzień. No to wiem, że się ślę, że jesteś koło mnie, leżysz sobie, a ja patrzę ci w oczy i mówiąc kocham cię. Może zwariowałem prosty, ale wiem, że ty jesteś koło mnie gdzieś. Przytulasz mnie i chcesz, czego chcesz, ja wiem, czego ty chcesz. Kobieto, dobrze to znam, wiem, czego ty chcesz. Chcesz całować się tak, no to mam sens z tobą, jak się całowałem, nie wiedziałem, co się działo potem dalej. Obudziłem się zbyt szybko, żeby ci powiedzieć. Te same dni, te sny, te same dni, ta sama noc. Ta sama noc ciągle mi się śni, ja z tobą w łóżku, to było coś. Nie wiem, co się stało z moją głową. Moja głowa jest pełna myśli chorych w ogóle. Myślę te same dni, te same problemy, te same dni, te same sceny, ta sama scena, mam dość tego. Te dni, te sny, to już mi te same sny o tobie, śnię o tobie w myślach, śnię o tobie nawet gdy śpię dzisiaj, śnię o tobie cały czas i nie mogę przestać śnić. Ty jesteś taka piękna, że aż ty patrzysz na mnie, dotykasz mnie, ja też cię dotykam i robię to, co chcę, kocham cię naprawdę, ale te sny już mam dosyć, mam dosyć tych snów, trzeba się obudzić, pomyśleć trochę. Te same sny, te same wspomnienia, te same z tobą sny mam tu dzisiaj urojenia. Pamiętasz, co było? Przypomnij sobie, ty ja i ty robiliśmy proste. Przypomnij sobie to, co było dalej. Przypomnij sobie to, co robiliśmy razem. Przypomnij sobie, jak było na fajnie. Ty tego nie widzisz, ja tego czuję raczej. Przypomnij sobie to, co było raczej między nami. To było fajna rzecz między nami. Te same dni, te same sny, mam to ciągle w głowie. Nie mogę przestać o tym myśleć proste. Nie mogę przestać o tym myśleć, wiesz o tym dobrze. Jak o tym myślę, to zwariuję tutaj proste. Jak myślę, to myślę i nie będę przestał myśleć. Jak myślę, to cały czas mam ziomek w tym umyśle. Myślę, myśli i sny, to jest to. Cały czas myślę o tobie się naprawdę nie mogę przestać. Wariuję na twoje punkt widzenia, ty leżałaś koło mnie, nie czułem tego teraz. Nie czułem tego, jak leżysz koło mnie i się patrzysz na mnie. Mówisz, że mnie kochasz, to jest naturalne. Mówisz tak, nie, a ja cię całuję. Niby jesteś koło mnie i się do ciebie tulę. Tulę się cały czas do ciebie. Nie wiem, co się dzieje. Sny są połączone razem. Nie wiem, co mam robić. Te same dni, te same sny mi się śnią. W nocy raczej budzę się i myślę, co ja z tobą robiłem. Masakra w głowie. Kręci mi się w głowie, mętyk mam. Przypomnij mi, co się działo, bo ja nie pamiętam. Ten sen był chory, tak jak chcieli mnie porwać, to te sny chore mam. Chore sny mam, które nie chcę znać. Te same dni, te same sny. Śnią mi się co rano, nie wiem, co robić. Budzić się, czy patrzeć, co się dzieje dalej. I to są same sny, które w głowie mi się Istnieją w mojej głowie, istnieją jakieś czarne sny, czarne scenariusze z tobą, to było coś proste. Ty patrzałaś się na mnie, pytasz, czy kocham, ja kocham cię raczej, mówiłem ci tak śnie. Przypomnij sobie, jak to było, ja pamiętam dobrze, jak to było. Ty budziłaś się koło mnie, ja budziłem się koło ciebie, to był sen, przecież ja wiem o tym, ale ten sen, te same dni, te same sny, Boże. Wyrzuć je do kosza, chcę je spalić, zapomnieć, te same sny, te same akcje, te same dziś, Boże. Wyrzuć te same sny, te same sny wyrzuć z mojej głowy dziś, wyrzuć te same sny, bo ja chcę zapomnieć o tych samych snach, o tych głowie kręci mi się proste, te same sny, proste.